Dzisiaj upieczemy babkę chałwową. Żeby upiec naszą babkę, będziemy potrzebować 4 jajek, 150 g cukru, 120 ml oleju rzepakowego, 220 g mąki pszennej tortowej, 2 łyżeczek proszku do pieczenia, 2 łyżek śmietany 18% oraz 300 g chałwy sezamowej o smaku waniliowym. Naszą babkę zaczniemy od jajek, które przekładamy do miski i ucieramy. Ucieramy do momentu, aż podwoją one objętość. Jak już sobie podwoiły tą objętość, to dajemy cukier. Najlepiej robić to partiami, wtedy on się ładnie rozetrze z tymi jajkami. I ucieramy, ucieramy, aż nasze jajka zmienią kolor na jaśniejszy. Teraz powolutku, takim małym strumieniem dodajemy olej i mieszamy tylko tyle, żeby się wszystko ze sobą połączyło. Kolejna mąka. Mąkę przesialiśmy przez sito. Dodajemy również partiami do naszej masy. Powoli, powoli. Uwaga, bo trochę dymi, ale myślę, że Państwo opanują sytuację. I proszek do pieczenia. My mieliśmy osobno. Państwo mogą wymieszać proszek do pieczenia z mąką i jako jeden produkt dodać do naszej masy. Kolej na śmietanę. I też mieszamy tylko parę razy tyle, żeby się wymieszała z całością. A na koniec chałwa. Chałwa pokruszona. Myśmy zrobili to widelcem. Myślę, że tak najprościej. I chałwę partiami dodajemy do miski i mieszamy. Powoli, powoli, aż wszystko. No, zrobiło nam się to takie dosyć gęste. Jak już przemieszaliśmy wszystko, wszystko się wymieszało. Odstawiamy mikser, wykładamy foremkę papierem do pieczenia i przekładamy nasze ciasto do foremki. Wyrównujemy boki, gładzimy wierzch, uzupełniamy braki i taką foremkę wstawiamy do piekarnika. Piekarnik rozgrzewamy do 180 stopni Celsjusza, używając grzałki góra i dół, i pieczemy przez około 50-60 minut. Pod koniec tego czasu sprawdźmy patyczkiem, czy patyczek jest już suchy, wtedy ciasto jest upieczone. Babkę wyjmujemy z piekarnika po tym czasie. Jak lekko przestygnie, zdejmujemy papier i zostawiamy do całkowitego przestudzenia. A na koniec polewa 6 łyżek mleka, 1,5 tabliczki czekolady mlecznej, oraz 50 g chałwy, którą tutaj, jak Państwo widzą, wkruszamy do mleka i na lekkim gazie wszystko ze sobą podgrzewamy i mieszamy i łączymy. Ta chałwa musi nam się rozpuścić, połączyć z mlekiem. Jak się połączy, to wtedy dodajemy naszą czekoladę. Najlepiej połamać, wtedy szybciej się rozpuści. Jak czekolada się rozpuści, mieszając wszystko, polewa zrobi się taka szklista, ładna, lejąca. Wtedy będziemy wiedzieli, że już można, tak jak Państwo tu widzą, można ją wylać na naszą babeczkę. I taką gorącą polewą oblewamy naszą babeczkę czekoladą. Właściwie polewą czekoladową, przepraszam, z dodatkiem chałwy. Z góry boki robimy nożem, a na sam wierzch proponuję jeszcze obsypać chałwą. Taki dodatkowy akcent. Pozostaje mi życzyć smacznego i zaprosić na kolejne przepisy i porady na Magia Kuchni.